Yy, no cześć kochani, to wasza szalona Basia. Przed chwilą wyszłam z parku, bo w parku jest mokro, są mokre ławki. I tam ta nutria pija dużo piwa, wiecie, alkoholiczka jedna. A w Białymstoku już nie pada deszcz. Właśnie idę na autobus linii dwadzieścia trzy i wracam do domu. Oczywiście kupuję bilet w aplikacji M P I, bilet normalny, nie ulgowy. Jak to niby mój chory psychicznie znajomy. No. Dobra, na chwilę dam pauzę, kochani. A właśnie przechodzę koło Uniwersytetu w Białymstoku. Tam dalej wcale nie widać. Dobra, później się nazywa. Pa. No cześć kochani, no cześć kochani, to była nowa Baśka. Widzicie, trochę rozpięłam kurtkę, bo mm, zgrzałam się Basia. A pod, właśnie idę na ulicę Słoneczny w Białymstoku. Po drugiej stronie Stadium Miejskim, patrzcie. Widzicie? Tam gra nasz klub białostocki. Jagiellonia Białystok. No. A zaraz Baśka sobie usiądzie tam, gdzie jeździ linia jedenaście. Muszę się napić nektaru bananowego, bo wiecie, ja już od tygodnia nie piję energetyków. Nie lubię tego sika, sikaczy. Wolę nektar bananowy, wiecie. Ech, no. A w Białymstoku już nie pada deszcz, ale chmury są dalej, patrzcie tam. No wiecie. No wiecie, ja wolę się... A później idę na autobus linii dwadzieścia trzy koło Wojska Polskiego, koło Kleosina tam. Ale wiecie, wolę się przejść na piechotę, niż takiego mój ten niby znajomy, tylko autobusami by woził dupę, gruba świnia tłusta. Dobra kochani, będę nagrywać, pa!